To kłamstwo.
That's a lie. I wonder how many lies people believe in this place today.
Zastanawiam się, w jak wiele kłamstw wierzysz.
I just wonder how much, see, the problem with deception is you don't know you're deceived.
Zastanawiam się, problem ze zwiedzeniem polega na tym, że nie wiesz, że jesteś zwiedziony.
Lies that you might believe.
Kłamstwa, w które możesz wierzyć. Ale tak naprawdę będę mówić o zwiedzeniu.
But I'm actually going to talk to you about deception. It's a very important subject because Jesus told us that in the last days, deception would greatly increase.
To bardzo ważny temat, bo Jezus przekazał nam w swoich ostatnich dniach, że zwiedzenie znacznie wzrośnie.
And we're actually taught in the Word of God to pray that we will not be deceived.
Słowo Boże nas naucza, żeby się modlić, abyśmy nie zostali zwiedzeni. Nie wiem, czy to robisz, ale ja, owszem, nie codziennie, ale dość często modlę się: Boże, pomóż mi nie ulec zwiedzeniu, a jeśli zostanę zwiedziony w jakimkolwiek obszarze, ukaż mi to.
And I don't know how many of you do that, but I do it. Not every day, but fairly often I will pray, God, help me not to be deceived. And if I am deceived in any area, please show it to me. So that's going to be the first thing you want to get out of this is you want to start praying on some kind of a regular basis.
Tak więc pierwszą rzeczą, którą stąd wyniesiesz, jest to, żeby regularnie się modlić.
God, if I'm deceived about anything in my life, then please show it to me.
Boże, jeśli zostanę zwiedzony, ukaż mi to.
Deception is a huge problem because it means that we're believing a lie.
Zwiedzenie to ogromny problem, bo oznacza, że wierzysz w kłamstwo.
That's what it means to be deceived.
Właśnie tym jest bycie zwiedzionym.
You believe something that's just not true, but it becomes true for you or true for me because I believe it.
Wierzysz w coś, co nie jest prawdą, ale staje się prawdą dla ciebie albo dla mnie, bo w to wierzę.
It's just imagine how people are going to believe who all their lives believed there was no God and then find out there was.
Wyobraź sobie, w co mogą wierzyć ludzie, którzy całe życie sądzili, że Bóg nie istnieje, a potem się przekonali, że istnieje.
That's going to be disappointing, isn't it?
Będą rozczarowani, prawda?
But the thing is if I believe a lie, then it makes it true for me, even though it's not true at all.
Sęk w tym, że jeśli wierzę w kłamstwo, to staje się ono dla mnie prawdą, nawet jeśli wcale nią nie jest.
The devil is a liar.
Diabeł jest kłamcą. Jest ojcem kłamstwa.
He's the father of lies. He cannot tell the truth.
Nie potrafi mówić prawdy.
The Bible says the truth is not in him.
Biblia mówi, że nie ma w nim prawdy.
But Jesus, of course, is just the exact opposite.
Ale Jezus oczywiście jest dokładnym tego przeciwieństwem. I dał nam swoje słowo i powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem.
And he gave us his word, and he said, I am the way, I am the truth, and I am the life.
Czasami ludzie pytają, więc czym jest prawda?
Sometimes people say, well, what is truth? Well, it's right here.
Jest tutaj.
And I know people want to say, oh, don't tell me that all the truth is in that one book.
Ludzie chcą powiedzieć, no nie mów mi, że cała prawda jest w tej jednej księdze.
Well, I'll tell you, it works for me.
A ja mówię, że w moim przypadku to działa.
And I would say that the condition of the world today and the way people's lives are going and the way society's going, I mean, man, why not just try something that might work?
Stan, w jakim świat się teraz znajduje i sposób, w jaki ludzie żyją i jak funkcjonuje społeczeństwo, jest to rety. Dlaczego nie spróbować czegoś, co może zadziałać?
I tell people, I say in my sermons sometimes, if I believe in God all my life, and I spend my whole life believing this, and I come to the end and find out, oh, man, I was wrong.
Mówię ludziom czasami w swoich kazaniach, jeżeli wierzę w Boga przez całe życie i poświęcam całe życie dla wiary, a po śmierci dowiem się, myliłam się, to znaczy, że przez całe życie wierzyłam w kłamstwo.
Well, I just believed a lie all my life.
Ale przynajmniej byłam szczęśliwa.
At least I've still been happy. But if you don't believe in God,
Ale jeśli ty nie wierzysz w Boga i po śmierci dowiesz się, że się mylisz,
and you come to the end of your life and you're wrong, Yeah, it hasn't cost me anything.
Mnie to nic nie kosztuje, nadal jestem szczęśliwa, ale ty, nawet jeśli za życia byłeś szczęśliwy, to ostatecznie będziesz rozczarowany.
<laughs> I mean, I was still happy, but you might have thought you were happy during your life, but boy, you're going to sure be disappointed in the end. So no matter what somebody else has told you, why don't you read the book for yourself?
Więc bez względu na to, co ktoś inny ci powiedział, dlaczego nie poczytasz tej księgi dla siebie?
We have a testimony from a man that was a Jewish man, and he went into a Barnes & Noble bookstore, and he saw my book, Battlefield of the Mind, and just kind of like started making fun of me.
Słyszeliśmy świadectwo człowieka, który był Żydem i wszedł do księgarni i zobaczył moją książkę Bitwa o umysł i zaczął sobie ze mnie żartować, za kogo ona się ma.
Like, who does she think she is? And he opened up the book just randomly, and the page he opened to basically said,
Otworzył książkę na przypadkowej stronie, a na tej stronie było napisane, nie pamiętam dokładnie słów, ale to było coś w stylu: szukałem ciebie i czekałem na ciebie, a ty szukałeś odpowiedzi.
I can't remember the exact words, it's better than what I'm even going to tell you, but it was like, you know, I've been looking for you and waiting for you, and you've been looking for answers.
A on zrobił tak.
And he was just like, so he
Więc kupił tę książkę i w tajemnicy przemycił ją do domu, bo nie chciał, żeby jego żona Żydówka wiedziała, że czyta książkę napisaną przez chrześcijankę.
bought the book secretly, snuck it home because he didn't want his Jewish wife to think that he was reading a book by this Christian woman. So he kept hearing me talk about the Amplified Bible.
Dowiedział się, że używam przekładu Biblii Amplified, więc wyszedł i przemycił jedną z nich i przyniósł do domu.
So he went out and he snuck one of those and brought it home and started getting more and more convinced as he read the Word that there was something about all this Jesus stuff.
A im dłużej czytał, tym bardziej się przekonywał, że w miarę czytania słowa, że coś rzeczywiście jest w tym Jezusie.
Well, come to find out, his wife was also sneaking around and reading the Bible.
Jak się później okazało, jego żona też po kryjomu czytała Biblię.
So long story short, him and his wife and all their kids got saved.
Więc, krótko mówiąc, on i jego żona i wszystkie ich dzieci przyjęli zbawienie.
He said it was just like Jesus said, you know.
Powiedział, że to było tak, jak przepowiedział Jezus.
But then his Jewish mother, who, and you know, the older you get, sometimes the more you get set in your ways and the less likely you're going to be to change.
A później jego żydowska matka, która, wiesz, czasem im starszy jest człowiek, tym mniej skłonny jest zmienić przekonania, a ona była typem nie ma mowy.
And she was just like, no way, no how. She was in a nursing home.
Przebywała w domu opieki i jej życie powoli dobiegało końca.
She was coming close to the end of her life. And so he finally left her with a Bible and said, you know, please read it.
Zostawił jej Biblię i powiedział, proszę przeczytaj to, ujrzysz prawdę.
You'll see the truth. So after a while, and I just thought this was so sweet.
Po chwili, to było tak urocze, ona też oddała swoje życie Chrystusowi, ale powiedziała, wiesz co, Mesjasz, na którego przyjście czekaliśmy, był tu przez cały czas.
Long story short, she ended up giving her life to Christ too. But she said, you know what? She said, the Messiah that we've been waiting for, he was in here all the time. Isn't that sweet?
Czy to nie urocze? Do czego zmierzam?
And here's the thing.
Może to, na co czekasz,
Maybe what you've been waiting for, maybe what you've been looking for, maybe the peace that you need, the joy that you need, maybe the love that you're looking for, you might just find it in here too.
może to, czego szukasz, może pokój, może spokój, jakiego potrzebujesz, radość, której ci brakuje, może miłość, której szukasz, też możesz tu znaleźć.
Amen?
Amen? Więc może dasz szansę Bożemu Słowu.
So why not give God's word a try? This is the only truth
To jedyna prawda, jaka działa w życiu ludzi.
that I know of that is working in people's lives.
Ponad barierami językowymi, ponad krajami.
I mean, across language barriers, across lands.
To ciekawe, że gdy jadę do kraju, w którego języku nie umiem mówić, odkrywam, że wszędzie jest ten sam Duch, ten sam Jezus, ten sam Bóg robiący te same rzeczy.
It's always interesting to me to go to some foreign land where I can't even speak their language, and it's the same Spirit, the same Jesus, the same God, doing the same things everywhere. And that's not something that we could make up.
Tego nie da się wymyślić.
But in Matthew chapter 24, which is a chapter that shows a lot of the signs of end times, we are particularly encouraged to not come into deception and to pray against deception.
Ewangelia Mateusza 24, rozdział, który ukazuje wiele znaków czasów ostatecznych, szczególnie zachęca nas do nieulegania zwiedzeniu i do modlitwy przeciwko zwiedzeniu.
And so we have to realize that there's many things happening out in the world today that people are saying are truth and reality, and they're just absolutely not.
Musimy zdać sobie sprawę, że we współczesnym świecie dzieje się wiele rzeczy, które ludzie nazywają prawdziwymi, podczas gdy wcale takie nie są.
So there's many different kinds of deception that the Bible talks about.
Więc Biblia mówi o wielu rodzajach zwiedzeń.
It mentions self-deception.
Okłamywanie samego siebie.
We're going to talk about that today.
Dziś będziemy o tym mówić.
It talks about the deception of reasoning.
Zwiedzenie na skutek analizowania.
It talks about the deception of sin, how attractive sin can look
Zwiedzenie w formie grzechu, czyli jak atrakcyjny może wydawać się grzech i co ci robi.
and what it does to you. One of the most deceptive things in the world.
To jedna z najbardziej oszukańczych rzeczy na świecie.
It talks about the deception of riches.
Biblia mówi też o zwodniczej mocy bogactwa.
There's all kinds of different deception in the world.
Jest wiele zwiedzeń. Wszystkie wykrzykują: jestem odpowiedzią na twój problem.
And it's things that cry out, I'm your answer. I'm what you need.
Jestem tym, czego potrzebujesz.
And yet they end up destroying you.
I potem te rzeczy cię niszczą. Obecnie to, co Bóg nazywa grzechem, świat nazywa uzależnieniem, schorzeniem lub uwarunkowaniem genetycznym.
Often today, what God calls sin, the world calls addiction, disease, or genetic formatting.
Czasem nazywamy grzech nowoczesnością.
Sometimes we even call it modern times. It's okay today for people to live together and not be married.
Dziś nie ma nic złego w mieszkaniu razem bez ślubu.
Might as well try it out before you sign on the dotted line, because after all, this is the year 2015.
Trzeba wypróbować wspólne życie, zanim złożysz podpis, bo przecież mamy rok 2018.
Well, you know, anybody with any common sense at all knows that God has not gone and got so-called modern on us.
Każdy, kto ma odrobinę zdrowego rozsądku, wie, że Bóg nie stał się nowoczesny. Był nowoczesny od początku, a jego słowo było prawdziwe nie tylko wtedy, gdy byłam nastolatką, ale są takie też dla współczesnych nastolatków i będą dla kolejnych pokoleń nastolatków i kolejnych, i kolejnych.
You know, he's been modern all along. And what he says is true is not only true for like when I was a teenager, but it's true for teenagers today and will be true for teenagers later on and later on and later on and later on.
Przeraża mnie patrzenie, jak szybko świat zmierza ku upadkowi.
And it's getting scary to watch how fast things are declining.
Nie zawsze możemy zmienić czyjś sposób myślenia, ale jeśli chrześcijanie...
And you know, we cannot always change everybody else's mind, but if Christians, the thing that concerns me is the compromise among Christians.
Najbardziej mnie niepokoi kompromis, na jaki idą chrześcijanie.
Come on. And if we will just get out in the world and be what we're supposed to be, our lives will become a sermon, and there will be such a difference in the way that our lives are than other people's that people are going to want to know about Christ.
Jeśli wyjdziemy na świat i będziemy tacy, jacy powinniśmy być, to nasze życie stanie się kazaniem i będzie tak się różnić od życia innych ludzi, że zaczną się interesować Chrystusem.
Ale jeśli nie będziemy inni od nich, to dlaczego mieliby go chcieć?
But if we're no different than any of them, then what's to want? You know, there's no reason to want any of that.
Nie będą mieli powodu, żeby chcieć tego wszystkiego.
And so we really need to make sure that we are not living these deceived lives.
Dlatego powinieneś się upewnić, że nie żyjesz w zwiedzeniu.
Now, let's talk about some lies that I believed in my life.
Pomówmy o kłamstwach, w które ja wierzyłam.
I believed that I was flawed because I had an abusive childhood and that I would always be flawed, that I would always have a second-rate life and I would just have to settle for that.
Wierzyłam, że jestem wybrakowana, bo byłam molestowana w dzieciństwie i że zawsze będę gorsza, że zawsze będę miała gorsze życie i muszę się z tym pogodzić. Ale odkryłam tu, że to było kłamstwo.
Well, I found out in here that was a lie.
Może popełniłeś wiele błędów i diabeł mówi ci, już dla ciebie za późno.
Maybe you're here today and you've made a lot of mistakes and the devil's been telling you, well, it's too late for you. I mean, you might still go to heaven, but you can forget any kind of a victorious life.
To znaczy może pójdziesz do nieba, ale możesz zapomnieć o zwycięskim życiu.
You can forget your ministry.
Możesz zapomnieć o służbie.
You can, forget really having the things that you thought you once could have.
Możesz zapomnieć, że dostaniesz to, na co liczyłeś.
That's a lie.
To kłamstwo.
That's a lie. I wonder how many lies people believe in this place today.
Zastanawiam się, w jak wiele kłamstw wierzysz.
I just wonder how much see, the problem with deception is you don't know you're deceived.
Zastanawiam się, problem ze zwiedzeniem polega na tym, że nie wiesz, że jesteś zwiedziony.
<laughs> And so it's like, well, no, I don't believe lies.
Powiesz, nie, nie wierzę w kłamstwa.
Well, I'm telling you that I did.
A ja mówię, że wierzyłam.
One of the lies that I believed, as messed up as I was, I believed I was right about everything.
Jednym z kłamstw, w jakie wierzyłam, była to, że zawsze mam rację.
And I was very happy to tell everybody what was wrong with them.
Byłam szczęśliwa, gdy mówiłam innym, co z nimi jest nie tak.
And I was very happy to make a huge effort to change them.
I gdy podejmowałam ogromny wysiłek, żeby ich zmienić, byłam totalnie zwiedziona.
And I was totally deceived. I did not know what a miserable, wretched mess that I was.
Nie zdawałam sobie sprawy, w jak opłakanym stanie byłam. O Boże, musisz zmienić Dave'a!
Oh, God, you got to change Dave.
Boże, musisz zmienić Dave'a!
Oh, God, you got to change Dave.
Byłam zaskoczona, gdy pewnego dnia Pan przemówił do mnie podczas modlitwy.
God, you got to change Dave. And I was shocked one day when the Lord spoke to me while I was praying.
Kto by się spodziewał, że Pan przemówi do kogoś w trakcie modlitwy?
Who would expect God to speak to them while they're praying?
Powiedział, to nie Dave jest problemem.
And he said, Dave is not the problem.
A ja pomyślałam, no to kto?
And I thought, well, then who is? There's only me and him.
Jestem tylko ja i on?
It cannot be me.
Przecież to nie ja.
I mean, seriously, how much are you finding wrong with the other people in your life?
Mówię poważnie. Jak wiele złych rzeczy znajdujesz w innych ludziach?
Not this section.
Wy nie.
Okay, what about over here?
Dobrze, pójdę tam.
And the devil loves that, because if he can keep us busy finding things wrong with everybody else, then we never can be confronted by the truth about ourselves, and we just go our whole lives judging and criticizing and living this fantasy that there's no problem with us.
Diabeł to kocha, bo gdy zajmuje nas wyszukiwaniem złych rzeczach w innych, nigdy nie będziemy w stanie stanąć twarzą w twarz z prawdą o sobie samym i całe nasze życie spędzimy oceniając i krytykując, żyjąc wyimaginowanym życiem, w którym nie mamy ze sobą problemu.
And I don't care if there's 1,000 things wrong with the person you're married to.
I nieważne, czy osoba, którą poślubiłeś, ma 1000 wad.
You are not going to change them, but God can change you if you'll let him change you.
Nie zmienisz jej, ale Bóg może zmienić ciebie, jeśli mu na to pozwolisz.
And he can change you so much that you won't even care what's wrong with him.
Może zmienić cię tak bardzo, że nie będziesz się przejmować, co z nią nie tak.
Yeah.
Tak?
I mean, Dave still does stuff that used to drive me nuts, and now I just couldn't care less.
Dave nadal robi rzeczy, które doprowadzają mnie do szału, ale teraz się tym nie przejmuję. Nie przeszkadzają mi, nie dołują mnie, nie myślę o nich.
Doesn't bother me at all. Doesn't upset me. I don't think anything about it. And I stayed mad for years over stuff that he still does.
A przez całe życie złościłam się na to, co robi.
He didn't change, but God changed me.
On się nie zmienił, ale Bóg zmienił mnie.
But he won't change you until you're willing to say, God, I don't want to be deceived.
Ale nie zmieni cię, dopóki nie powiesz: Boże, nie chcę być zwiedziony. Pokaż mi prawdę.
Show me truth.
Pomóż mi stawić czoła prawdzie.
Help me face truth.
Więc wierzyłam w wiele rzeczy, które nie były prawdziwe.
So I believed all kinds of things that weren't true. That's why the Bible says in Romans 12 that we are to renew our minds according to the Word of God.
Dlatego Biblia mówi w liście do Rzymian 12, że mamy odnowić swoje umysły Słowem Bożym.
So much deception in the world today.
Na świecie jest tyle zwiedzenia, że to po prostu szaleństwo.
Just crazy stuff. Stuff that don't even make any sense.
To wszystko jest bez sensu.
One thing that I read said, self-deceit
Przeczytałam takie słowa: oszukiwanie samego siebie to grzech przeciwko zdrowemu rozsądkowi.
is said to be a sin against common sense. <laughs> Remember last night I said, in the last 10 years or so, I've just come to the conclusion, if what I'm doing is not working,
Pamiętasz, jak wczoraj powiedziałam, że przez 10 lat doszłam do wniosku, że skoro to, co robię, nie działa, to po co to robić?
then why do I keep doing it? You know, if I'm mad at people all the time that have hurt me and it's not changing them at all, it's just making me miserable, then why stay mad?
Jeśli cały czas złoszczę się na ludzi, którzy mnie zranili i to wcale ich nie zmienia, tylko sprawia, że jestem nieszczęśliwa, to po co się złościć?
If I'm worrying all the time and it's not changing my problems, it's just giving me ulcers and headaches, then why keep doing it?
Jeśli się zamartwiałam, a nie mam wpływu na moje problemy, to tylko nabawię się wrzodów i boli mnie głowa, więc po co to robić?
Why can't we just have a little sanctified common sense? You know what? We really don't have to be a rocket scientist.
Dlaczego nie wykażemy się zdrowym rozsądkiem? To bardzo praktyczne.
This is so practical. The Word of God is so practical and so applicable to our everyday life.
Słowo Boże jest tak praktyczne i tak łatwe do stosowania w codziennym życiu.
If you want people to like you, be nice.
Chcesz, żeby ludzie cię lubili? Bądź miły. To nie jest trudne.
That's not hard.
Naprawdę, jeśli chcesz, żeby ludzie cię lubili, to zrozum, nie możesz robić wszystkiego po swojemu.
I mean, really, if you want people to like you, just figure this out today. You can't have your way all the time.
Czasami musisz pozwolić, żeby zrobili coś tak, jak chcą.
Sometimes you're going to have to let them have their way. Then they're going to like you better.
Będą bardziej cię lubić.
You watch these ads on TV, and they have this pill that you can take,
Oglądasz reklamy w telewizji, gdzie pokazują, jaką tabletkę masz zażywać.
and you can buy a bottle for $59.95, and if you buy it today, you'll get a bottle free, plus they'll send you one to your friends and all this stuff.
I że możesz kupić buteleczkę za 69,99, a jeśli kupisz ją dzisiaj, dostaniesz drugą gratis.
And this thing does something inside your body, and the fat just melts off of you, and you don't have to change one thing about your eating.
A ona sprawi, że tłuszcz w twoim ciele po prostu się wytopi. Więc nie musisz nic zmieniać w sposobie odżywiania.
And they sell millions of dollars worth of that stuff.
I zarabiają na tym miliony.
And here I am,
A oto ja
40 years preaching the truth, and people don't even want to send an offering
od 40 lat nauczam prawdy. A ludzie nie chcą mi nawet wysłać zapytania ofertowego. Bo nie powiem ci, że mogę wytopić swoje zło,
because I'm not going to tell you that I can melt your meanness away or
a machając magiczną Biblią nad twoją głową, nie sprawię, że będziesz miły.
wave my magic Bible over your head and make you nice. I'm going to tell you that you're going to have to die to self, and God's going to crucify your flesh,
Powiem ci, że będziesz musiał umrzeć dla siebie, a Bóg ukrzyżuje twoje ciało. I zmieni cię na swoje podobieństwo.
and he's going to change you into his image, and it's not going to be overnight.
I nie stanie się to w jedną noc.
It's going to take time, but it is the absolute most amazing, most fantastic, interesting journey that anybody can ever take in their life.
Będzie wymagało czasu, ale to absolutnie najbardziej niesamowita, fantastyczna i interesująca podróż, w jaką możesz wyruszyć.
I mean, I think so much now, and I want to try to write a book on this sometime before the Lord's done with me here, just about my journey.
Ostatnio często myślę i chcę napisać o tym książkę, zanim Pan przywoła mnie do siebie, o mojej podróży, o mój Boże.
Oh, my gosh. When I think about where I started from and how stupid I was and the stuff that I believed and the way I acted and how I treated people and what God has taught me from this one little book.
Kiedy myślę, skąd zaczęłam i jaka byłam głupia, i myślę o wszystkim, w co wierzyłam i jak się zachowywałam i jak traktowałam ludzi i czego Bóg nauczył mnie z tej jednej małej książki.
You're going to have to excuse me, but I just love, love, love my Bible.
Wręcz uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam moją Biblię. Kocham ją, kocham ją.
I love it. I love it. I like nature programs.
Lubię programy przyrodnicze i kiedyś oglądałam jeden z nich.
I was watching a nature program the other night. They had these
Były tam
two baboons that had formed a close relationship.
dwa pawiany, które nawiązały bliską więź.
And, you know, I mean, they're so ugly, they're cute.
Są tak brzydkie, że aż słodkie.
I mean, they just like, my gosh, God has got a real sense of humor.
Rety, Bóg naprawdę ma poczucie humoru.
And I thought this show was going pretty good till they started telling me that they were my closest cousin.
Program mi się podobał, dopóki nie powiedziano, że to moi najbliżsi kuzyni.
Now, these are your closest cousins, and, you know, you've evolved from them.
Wiesz, że to twoi najbliżsi kuzyni i wiesz, że ewoluowałeś od nich.
Well, you know, here's the problem I have with that, and nobody's been able to explain it.
Mam pewien problem i nikt nie umie mi tego wyjaśnić.
If we evolved from an ape, then why are there still apes?
Jeśli pochodzimy od małpy, to czemu małpy nadal istnieją?
I mean, did they just miss the evolving program and they didn't get to go on?
Czy one przegapiły ewolucję i nie poszły dalej? Nie rozumiem.
I mean, I don't get that. Like, well, you got left out because you still look like an ape to me.
Ty też zostałeś pominięty, bo nadal wyglądasz jak małpa. Ale popatrz, jak ja się rozwinęłam.
But look at how I've improved. I mean, common sense.
Zdrowy rozsądek. Zdrowy rozsądek.
And you know who came up with that theory?
Wiesz, kto wymyślił tę teorię?
An expert.
Ekspert.
I want to tell you what, the wisdom of God that you can have without one thimbleful of education, the wisdom of God is greater than all the philosophies of all the men on earth.
Mądrość Boga, którą możesz zdobyć bez jakiejkolwiek edukacji, mądrość Boga jest większa niż mądrość wszystkich filozofów na tym świecie.
Common sense.
Zdrowy rozsądek.
It's no wonder that the devil wants people to think that they came from an ape.
Nic dziwnego, że diabeł chce, żeby ludzie myśleli, że pochodzą od małpy.
I mean, why not act like an animal if that's where you came from?
Dlaczego nie zachowywać się jak zwierzę, skoro od nich pochodzimy? Jeśli nie potrafisz uwierzyć, że jesteś wyjątkowy, to nigdy nie będziesz robić wyjątkowych rzeczy.
If you can't believe that you're special, then you're never going to act special.
Ale w to, że zostałeś stworzony na podobieństwo Boga i że On ma plan na twoje życie i że stworzył cię własnymi rękami w łonie twojej matki i kocha cię, powiedział, że nigdy cię nie zostawi ani nie opuści.
But to believe that you're created in the image of God and that he has a plan for your life and that he created you with his own hand in your mother's womb and he loves you and he said he'll never leave you nor forsake you.
Właśnie w to trzeba wierzyć.
Now that's something to believe in.
To sprawi, że twoje życie będzie niesamowite.
Amen? And now I'm way off track and I've lost my place and
Zeszłam z tematu i pogubiłam się. Nie wiem, co robię.
don't know what I'm doing. You know, I believe that God loved me more when I was good than he did when I wasn't good.
Wierzyłam, że Bóg kocha mnie bardziej, gdy jestem dobra, niż gdy nie byłam dobra, a to było kłamstwo.
And boy, that was a lie. See, love is not something God does that we earn.
Miłość Boga nie jest czymś, na co możemy sobie zasłużyć.
Love is who God is.
Miłość to coś, czym On jest.
He is love.
On jest miłością.
I believed that I was spiritual.
Sądziłam, że jestem uduchowiona.
I did.
Naprawdę.
I went to church every week.
Co tydzień chodziłam do kościoła.
I was on the church board.
Byłam w radzie kościelnej. A coś ci powiem, gdy jesteś w radzie...
Now, let me tell you, when you are on the board,
O, kolego,
oh, buddy, you are spiritual now.
jesteś taki uduchowiony, należysz do elity kościoła.
You're one of the elite at the church. We were tithers. Our kids went to Christian schools.
Płaciliśmy dziesięcinę, nasze dzieci poszły do chrześcijańskich szkół.
I thought I was religious and spiritual until I read James 1:26 and 27.
Uważałam się za religijną i pobożną, dopóki nie przeczytałam listu Jakuba 1, 26, 27.
You do want me to read it to you, right?
Chcesz, żebym ci to przeczytała, prawda?
If anyone thinks himself to be religious,
Jeżeli ktoś uważa się za człowieka religijnego, pobożnie wypełniając zewnętrzne obowiązki swojej wiary i nie poświęca swojego języka, no ja raczej taka nie byłam,
obviously observant of the external duties of his faith, and does not bridle his tongue. Well, I wasn't much into that. But he deludes his own heart.
ale zwodzi swoje własne serce, sam siebie oszukuje.
He is self-deceived. He deludes his own heart.
Oszukuje swoje własne serce.
That person's religious service is worthless, futile, and barren.
To jego religijna postawa jest bezwartościowa, daremna i bezużyteczna.
External religious worship, religion as it is expressed in outward acts, that is pure and unblemished in the sight of God, is this:
Zewnętrzna pobożność, religia, wyrażana w zewnętrznych uczynkach, która jest czysta i nieskalana w oczach Boga, wyraża się w tym, w opiece nad sierotami i wdowami, w ich utrapieniach i potrzebach i w zachowaniu siebie samego nieskalanym, nieskażonym przez świat.
visit, help, and care for orphans and widows in their affliction and need, and keep yourself unspotted and uncontaminated from the world. So, you see, here's true spirituality.
To jest prawdziwa duchowość.
Bridle your tongue.
Powściągnij swój język.
Help the poor.
Pomóż ubogim. Ale chodzę do kościoła.
Well, I go to church. Please don't misunderstand, but we make too much out of that one weekly 1 hour, and we think that's all there is to it.
Proszę, nie zrozum tego źle, ale robimy wiele szumu wokół tej jednej godziny w tygodniu i sądzimy, że to wystarczy.
And Jesus offers us a life,
A Jezus oferuje nam życie,
a lifestyle.
styl życia.
We need to do life with God.
Musimy przeżyć życie z Bogiem.
From the morning that when we open our eyes in the morning until we close them at night, it's about God.
Od rana, gdy otwieramy oczy, aż do chwili, gdy je zamykamy, chodzi o Boga.
And I don't care if people think I'm radical or over the top or over the edge.
I nie dbam o to, czy ludzie pomyślą, że jestem radykalna, przesadzam, czy żyję na krawędzi.
If you put God first in your life, everything else falls in place.
Jeśli stawiasz Boga na pierwszym miejscu, wszystko inne też znajdzie swoje miejsce.
But I remember how deceived I was and what a hotshot I thought I was in that church because I knew all the right people.
Ale pamiętam, jak byłam zwiedziona, byłam pyszna, bo znałam ważnych ludzi i nie było przyjęcia, na które by mnie nie zaproszono.
There was no party that I wasn't invited to.
Dave był starszym, ja byłam w Radzie Kościoła i byłam w rozsypce, a nawet o tym nie wiedziałam.
Dave was an elder. I was on the church board, and I was a mess and didn't know it. I thought everybody else had a problem.
Myślałam, że to wszyscy inni mieli problem.
And we would just, it was a regular habit after church on Sunday, several of us would go to lunch, and we would just tear everybody up in that church.
W niedzielę po kościele szliśmy w kilka osób na lunch i obmawialiśmy ludzi z kościoła. Obmawialiśmy ich.
Tear them up. Hi, guys.
Cześć, jak się macie?
How y'all doing? Now, see, I only do this because I've been there, done that.
Mówię ci to wszystko, bo znam to z doświadczenia. Nie będziemy szczęśliwi żyjąc tak.
You're not going to be happy doing that. We're not.
Nie będziemy.
The only way we're ever going to be really happy is to do it God's way.
Jedynym sposobem na osiągnięcie szczęścia jest postępowanie zgodnie z wolą Boga.
And the only reason why people today, or whatever generation it is, try to say there's no God and they want to be an atheist, I'll tell you, every so-called atheist would get saved immediately if they thought they can have the benefits
A jedynym powodem, dla którego ludzie, to lub inne pokolenie, usiłują wmawiać sobie, że nie ma Boga i chcą być ateistami. Każdy ateista natychmiast przyjąłby zbawienie, gdyby sądził, że może odnieść korzyść bez konieczności poddania się Bogu.
without having to come under any kind of leadership from God. What they want is to do their own thing.
Chcą robić wszystko po swojemu, są zwiedzeni przez grzech.
They are deceived by the deceitfulness of sin.
Chcę wiedzieć,
I want to know if I'm doing it right.
czy robię to dobrze.
I want to, and not because I think I have to do that, but I think that's one of the ways that we can honor God.
Nie dlatego, że muszę to robić, ale że to jedyny sposób na oddanie czci Bogu.
God, I don't want to be deceived.
Boże, nie chcę być zwiedziona.
Teach me truth.
Ucz mnie prawdy.